Cześć, dzień dobry. Volvemos con los diálogos del Cuaderno de Polaco 2. Lekcja M. Rok temu ona mieszkała w Argentynie. Ćwiczenie pierwsze. Ćwiczenie 1. Gdzie ona mieszkała rok temu? Rok temu ona mieszkała w Argentynie. Gdzie ona mieszkała 2 lata temu? 2 lata temu ona mieszkała na Minorce. Gdzie ona mieszkała 3 lata temu? 3 lata temu ona mieszkała w Paragwaju. Gdzie ona mieszkała 4 lata temu? 4 lata temu ona mieszkała w Hiszpanii. Gdzie ona mieszkała 5 lat temu? 5 lat temu ona mieszkała w Meksyku. Gdzie ona mieszkała 6 lat temu? 6 lat temu ona mieszkała na Teneryfie. Gdzie ona mieszkała 7 lat temu? 7 lat temu ona mieszkała w Polsce. Teraz on mieszkał. Ja pytam, yo pregunto, ty odpowiadasz. Tú respondes. Gdzie on mieszkał rok temu? Rok temu on mieszkał na Formenterze. <coughs> Gdzie on mieszkał 2 lata temu? 2 lata temu on mieszkał w Chile. Gdzie on mieszkał 3 lata temu? 3 lata temu on mieszkał w Wenezueli. Gdzie on mieszkał 4 lata temu? 4 lata temu on mieszkał na Kubie. Gdzie on mieszkał 5 lat temu?
5 lat temu on mieszkał w Boliwii. Gdzie on mieszkał 6 lat temu? 6 lat temu on mieszkał w Urugwaju. Gdzie on mieszkał 7 lat temu? 7 lat temu on mieszkał na Majorce. Ćwiczenie drugie. 2. Gdzie one mieszkały rok temu? Rok temu one mieszkały na Majorce. Gdzie one mieszkały 2 lata temu? 2 lata temu one mieszkały w Urugwaju. Gdzie one mieszkały 3 lata temu? 3 lata temu one mieszkały w Boliwii. Gdzie one mieszkały 4 lata temu? 4 lata temu one mieszkały na Kubie. Gdzie one mieszkały 5 lat temu? 5 lat temu one mieszkały w Wenezueli. Gdzie one mieszkały 6 lat temu? 6 lat temu one mieszkały w Chile. Gdzie one mieszkały 7 lat temu? 7 lat temu one mieszkały na Formenterze. Teraz oni mieszkali. Ja pytam, yo pregunto, ty odpowiadasz, tú respondes. Gdzie oni mieszkali rok temu? Rok temu oni mieszkali w Polsce. Gdzie oni mieszkali 2 lata temu? 2 lata temu oni mieszkali na Teneryfie. Gdzie oni mieszkali 3 lata temu? 3 lata temu oni mieszkali w Meksyku. Gdzie oni mieszkali 4 lata temu?
4 lata temu oni mieszkali w Hiszpanii. Gdzie oni mieszkali 5 lat temu? 5 lat temu oni mieszkali w Paragwaju. Gdzie oni mieszkali 6 lat temu? 6 lat temu oni mieszkali na Minorce. Gdzie oni mieszkali 7 lat temu? 7 lat temu oni mieszkali w Argentynie. To wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!